Przed premierą drugiego sezonu Wiedźmina zastanawiałem się, czy Netflix pójdzie po rozum do głowy, czy zdoła się jakoś zrehabilitować, czy zrobić coś lepszego niż w pierwszym sezonie, który, umówmy się, no nie był arcydziełem kinematografii i jak wiemy, Netflix tego nie zrobił, co więcej, puścił jeszcze gorszego potworka. No i teraz, kiedy jesteśmy przed premierą drugiego sezonu Pierścieni Władzy od Amazona, jakoś nachodzą mnie te same pytania w kontekście właśnie tego serialu, ale jakby odpowiedź zaczyna nasuwać się sama. Czy więc Amazon zdoła się zrehabilitować?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
No właśnie, niby nie wiem, ale jednak się domyślam. Ba, nawet gdybym podchodził do tematu z bardzo dużą dozą optymizmu i z takim naprawdę pozytywnym nastawieniem, dając sobie taką myśl, że okej, no gorzej być nie może, prawda? Teraz musi być lepiej i być może Amazon i wszyscy twórcy Pierścieni Władzy gdzieś pójdą po rozum po głowy i być może wsłuchają się w ten głos fanów, wsłuchają się w ten głos wszystkich tych, którzy uważali, że w tym sezonie było mnóstwo rzeczy złych, że jest mnóstwo rzeczy do poprawki. To by oczywiście oznaczało poniekąd przyznanie się do błędu. Więc to wcale nie jest takie oczywiste. Co więcej, sami twórcy nie pozwalają na takie optymistyczne myślenie, trochę traktując te wszystkie głosy mówiące, że hej, można by było zrobić coś inaczej, lepiej, w stylu, uwaga, mordy w kubeł, my wiemy co robimy i będzie dobrze. Problem w tym, że całość tego spojrzenia i całej tej postawy Amazona i showrunnerów pracujących przy Pierścieniach Władzy opisałbym jednym krótkim, ale jakże znanym memem. No ale do konkretów, bo patrząc jednak na te Pierścienie Władzy, na ich pierwszy sezon, to nie mam przed oczami wcale śmiejącego się Jeffa Bezosa z tych wszystkich memowych filmików. Nie mam nawet przed oczami Galadrieli, tej aktorki, która przez cały sezon, mimo tego, że była główną postacią, to po pierwsze nie dało się jej polubić, po drugie można ją było po prostu znienawidzieć za to, jak gra, za to, jak się zachowuje, za to, jak nie jest wcale tą Galadrielą, którą być powinna. No i po trzecie, że oczywiście przez cały sezon przeszła na jednej głupkowatej minie.
You will die!
Spytacie więc, czyją twarz widać? Oczywiście to jest JD. Payne i Patrick MacKay, czyli showrunnerzy serialu, którzy uważają nadal, że całkiem nieźle im poszło i uważają, że to jest dzieło ich życia, co akurat jest prawda, bo wydaje mi się, że po porażce Pierścieni Władzy, a ta już niewątpliwie nastąpiła, może nastąpić tylko większa, no ci panowie już jakiegoś większego projektu raczej nie dostaną, no chyba że spiszą się na tyle dobrze i zdaniem Amazona byli na tyle służalczy i wykonywali tak wiernie polecenia i tak dobrze wkomponowali się w ten rys, który sobie Amazon nakreślił, a który dzisiaj jest popularny dla wielu, wielu stacji, dla wielu platform, dla Netflixa chociażby też. Więc być może uznają, że to tak właśnie miało być i w nagrodę jakiś projekcik dostaną. Ale czy coś większego niż Tolkien i Władca Pierścieni i Śródziemie? Śmiem wątpić. Pierwszą bowiem kluczową absolutnie rzeczą do tego, żeby coś mogło zmienić się na lepsze, jest wsłuchanie się właśnie w głos fanów, w głos ludzi, którzy znają Tolkiena, kochają Tolkiena, czy po prostu zwykłych widzów, którzy uznali, że nawet jako rozrywka, no to ten serial za bardzo nie dowiózł. No niestety, ale sami twórcy mówią, że okej, to nie wchodzi w grę, bo wiecie, drugi sezon to już właściwie był rozpisany, zanim jeszcze te krytyczne głosy na temat pierwszego się ukazały. Większość drugiego sezonu napisaliśmy, zanim pierwszy w ogóle się pojawił. Dopracowywaliśmy ostatnie szczegóły, ale tak naprawdę ciasto było już upieczone, zanim jeszcze pojawiły się reakcje publiczności. Czyli mówiąc tak bardziej po ludzku, być może faktycznie głosy krytyczne się pojawiły, być może pojawiły się jakieś nieprzychylne opinie na temat Pierścieni Władzy, no ale wiecie co? My to już mieliśmy wszystko rozpisane, my to już mieliśmy wszystko stworzone, więc no sorry, ale teraz nie będziemy już niczego zmieniać. I w takim kontekście słowa pana Payne'a patrzymy na reakcję widzów i widzimy, jakie postacie kochają lub jakie rodzaje opowiadania ich poruszają. Z pewnością słuchamy odpowiedzi ludzi. To nic więcej jak zwykła mowa trawa. W zakresie, w jakim następuje korekta kursu, po prostu opieramy się na mocnych stronach serialu oraz mocnych stronach naszych aktorów i naszych projektantów. No i tradycyjnie, bo bez tego oczywiście żaden wywiad dotyczący Pierścieni Władzy, mówię tu oczywiście o twórcach, ale tak na przykład też było przy okazji Wiedźmina i Netflixa, no ale jakby teraz nie o tym, to wszystko nie może się nigdy obyć bez takiej szpileczki, a właściwie szpili w stronę hejterów, czyli hejterów, mówiąc tak po ludzku, mówiąc po naszemu, wszystkich tych, którym albo się nie podobało, I mieli czelność o tym powiedzieć. Czasem także głośno i oczywiście jakby o tym też trzeba mówić, bo wiele, wiele opinii było faktycznie takich bardzo, bardzo mocnych. Chociaż nie może to dziwić, skoro ludzie dostają świat, który kochają i dostają takiego gniota jak Pierścienie Władzy. No ale wszystko to sprowadza się oczywiście do tego, jak mówi stare polskie przysłowie, kto nie zmieciem, tego zmieciem. Więc jeśli nie wspierasz tej takiej jednej, jedynej linii, mówiącej o tym, że Pierścienie Władzy to tak naprawdę było arcydzieło. Ba, były nawet takie opinie, które mówiły, że Pierścienie Władzy są na tyle przełomowe i na tyle po prostu wchodzą w buty tego nowoczesnego świata i tak bardzo dobrze go oddają, że w ogóle są lepszym dziełem niż trylogia Petera Jacksona. I pewnie tacy ludzie też się zdarzają i oni według Amazona powinni w ogóle wypływać w tym głównym nurcie. Bo jeśli jesteś po drugiej stronie barykady, no to tak już nie bardzo, prawda? To nie jesteś krytykiem, nie jesteś osobą, której się nie podoba, no ale jesteś hejterem. No po prostu jesteś hejterem. I tak jak już mówiłem, to nie jest kwestia tylko Pierścieni Władzy, to działo się przy Wiedźminie, przy Blood Origin, no i oczywiście z takich bardziej aktualnych jeszcze tematów przy Velmie, którą część, ta bardziej może postępowa, może jakaś bardziej światła, uznała za super rzecz i próbowała usprawiedliwiać te wszystkie głupotki, wariactwa i po prostu słabe pisarstwo, jakie było w tym serialu. No i to są właśnie te przykłady, prawda? To są te przykłady w myśl takiej, że słuchajcie, my wam tu rzucamy naprawdę kawał niezłego kina, dobrą popkulturę, popkulturę, która przystaje do naszych czasów, która pokazuje wam trochę nowych ścieżek, która otwiera wam oczy, żebyście w końcu mogli wyjść z tego zaściankowego, piwniczanego świata. To mniej więcej jest taka retoryka. A my co z tym robimy? No po prostu nie potrafimy tego dobrodziejstwa i tego gestu docenić. Poza skrajnościami, które mogą być bardzo głośne, tak, to jest właśnie ten fragment, w którym mówią o nas. Poza skrajnościami, które mogą być bardzo głośne, nie byliśmy zaskoczeni reakcjami. Wiadomo, jedni kochają, inni nienawidzą, ale jeśli przesiejesz hałas, to większość ludzi doskonale widzi, co robimy. No więc gdyby tak wszystko to złożyć do kupy, czyli fakt, że drugi sezon był już rozpisany na długo przed tym, zanim w ogóle pojawiły się te krytyczne głosy z sezonu pierwszego, plus jakby ta niezmienna postawa twórców, showrunnerów, którzy uważają, że w sumie to jest okej i być może jakieś tam korekty będą, ale na pewno nie od tych, którzy krytykowali tak głośno, jak to się nazwało oczywiście szum, prawda? No bo to tego nie uwzględniamy, tego nie uwzględniamy, na to w ogóle nie patrzymy, więc gdyby tak to złożyć do kupy, Te dwie rzeczy, te dwa argumenty i nawet mając odrobinę dobrej woli, to po prostu nie da się wymyślić sposobu, w jaki drugi sezon miałby być lepszy w jakiejkolwiek mierze od pierwszego. To będzie raczej ten sam poziom, a może i gorzej, a pamiętajmy, że poprzeczka została ustawiona naprawdę bardzo, bardzo nisko. No a ten wywiad twórców Pierścieni Władzy dla Vanity Fair pokazuje też jeszcze jedną rzecz, że jakby podział na tych, którzy chcą oglądać dobre rzeczy, porządne rzeczy, bo takie też zdarzają się przecież na platformach. Netflix miał ostatnio Wednesday, świetną Wednesday. Amazon miał przecież i ma nadal The Boys, który jest genialnym absolutnie serialem, ale ten podział, o którym mówię, jest taki, że dobre dzieło i dzieło, które musi koniecznie przystawać do jakichś czasów, musi koniecznie oddawać jakieś tam regiony, prawda, etniczne, rasowe i tak dalej, bo to musi być odhaczone. No i po drugiej stronie mamy to dobre dzieło, więc dopóki jakby ten spór i trochę ideologiczny będzie trwał, dopóty właśnie będziemy w tym sporze się dalej gdzieś tam siłować, no bo nam coś się nie będzie podobało i będziemy o tym mówić, będziemy o tym głośno mówić, będziemy o tym często mówić, no a ta druga strona po prostu będzie pewnie nas wszystkich określała mianem hejterów i w tym kontekście Pierścienie Władzy sezon drugi po prostu udać się nie mogą. I z tym was zostawiam, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Pierścienie Władzy sezon drugi, czekacie, może nie? Czy będzie gorzej niż w pierwszym, czy może ciut lepiej? To już jest wasza opinia, którą chętnie oczywiście poczytamy sobie w komentarzach. A teraz już się żegnam, do zobaczenia, cześć!